Serwus, z tej strony Malinowy Nos. Idzie zima, więc musimy przygotować barek w zimowe nalewki. I dzisiejszą propozycją będzie nalewka imbirowa. Wykorzystując korzeń imbiru, będziemy dzisiaj robić rozgrzewającą nalewkę imbirową. Imbir ma właściwości przeciwzapalne, więc na przeziębienia w zimę będzie jak znalazł, rozgrzewające. Na żołądek jest też dobry, także wszelkie dolegliwości żołądkowe. Samo zdrowie. Także będziemy robić dzisiaj imbirówkę. Tutaj widzicie, co, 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 czego będziemy używać. Alkohol, cukier, miód, daktyle, imbir, korzeń imbiru i cytryny. Pod filmikiem będą dokładne proporcje do tej nalewki. Od czego zacznę? Od obrania imbiru. Mam tu dwie pałki, około czterysta gram imbiru. Obiorę go przy pomocy łyżeczki. Łyżeczką się najprościej obiera. I będę go kroił w plastry.
Behind my door, there is a floor, there is a head, there is a bed.
Jeżeli chodzi o imbir, to bardzo ładnie pachnie teraz imbirem. Dość słodko.
There is a dwarf.
Także bardzo przyjemny jest w zapachu. Jeżeli chodzi o smak, to jest dość ostry.
Sacred question.
Dobra, no i co dalej? Do tego słoja teraz będziemy wrzucać po kolei wszystko. Daktyle suszone mam. Wrzucamy je. Teraz tak, cytryny będę, sparzone już są, będę kroił w plasterki, też lądują do środka i imbir też kroimy w cienkie plasterki i wrzucamy do tego słoja. Także tym się teraz zajmę.
Mysterious question. And the question leads you to a sacred book of a sacred God. Sacred God. Sacred God.
Ok, teraz tak, do tego sypiemy cukier, który mamy przygotowany. Ja tu mam akurat sto pięćdziesiąt gram na tą ilość, którą będę robił. I dajemy dwie łyżki miodu. Dwie, trzy łyżki. Ok. Teraz to musimy wymieszać dobrze.
I to odstawiamy na godzinę czy dwie. Niech się cukier trochę rozpuści. Jeżeli chodzi o alkohol, to ja tu mam litr wódki przygotowany. Możecie użyć, jeżeli chcecie bardzo, swojego destylatu albo, albo spirytusu na pół wymieszanego z wodą. Jednak wódka na pewno da lepszy smak, bo jest czysta, a, a posmaki z destylatów mogą zmienić smak naszej nalewki, także ja do tej nalewki używam czystej wódki, nawet nie spirytusu. Ale to już według waszego uznania. Także, także za godzinę, dwie kończymy nalewkę. Po godzinie widzicie, już soki się pojawiają, także możemy już wlać alkohol do tego, co tu mamy. I, i tyle. Właściwie to będzie wszystko. Gotowe. Słoik odstawiamy gdzieś w ciepłe miejsce na około miesiąc. Co najmniej miesiąc, co, na co najmniej miesiąc zapominamy o nim i, i wtedy będziemy już zlewać przez sitko nalewkę do butelek i będziemy czekać na zimę. Może być dłużej, to dwa trzy miesiące nawet może tak stać, będzie wtedy lepsza. Także w tym odcinku to tyle. To jest nasza naleweczka imbirowa, która się będzie robić. Odstawiamy ją. W zamrażarce mrozi mi się już aronia, także przypuszczam, że za chwilę pojawi się przepis na nalewkę aroniową też. Także zapraszam do oglądania i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.